Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie czwarte. Rozwiąż dane równanie, stosując twierdzenie pierwsze. No i mamy 6 równań. Wiemy, że jeśli a jest dowolną liczbą rzeczywistą dodatnią i w jest dowolnym wyrażeniem, wówczas zachodzi taka zależność, czyli wartość bezwzględna z w jest równe a. To z tego wynika, że w jest równe a, czyli tutaj po prostu opuszczamy wartość bezwzględną, lub w jest równe minus a i w tym przypadku do prawej strony równania dodajemy minus. No i w podpunkcie a nasze równanie ma postać wartość bezwzględna z x jest równe 3. Czyli stosując twierdzenie pierwsze, pierwszym rozwiązaniem będzie x równa się 3, a drugim rozwiązaniem będzie x równa się minus 3. Podpunkt b. Nasze równanie ma postać wartość bezwzględna z x minus 1 równa się 5, czyli najpierw układamy pierwsze równanie, czyli po prostu opuszczamy wartość bezwzględną, czyli x minus 1 równa się 5 lub x minus 1 równa się minus 5. I to jest drugie równanie. No i teraz dwa takie równania musimy rozwiązać. Czyli najpierw x minus 1 równa się 5, gubimy minus 1, czyli do obu stron równania dodaję 1, stąd x jest równe 5 plus 1, czyli 6. I drugie równanie x minus 1 równa się minus 5, również gubimy minus 1, czyli do obu stron równania dodaję 1, stąd x jest równe minus 5 plus 1 to minus 4. Zatem otrzymujemy dwa rozwiązania, x równa się 6 lub x równa się minus 4. Podpunkt C. Nasze równanie ma postać wartość bezwzględna z minus x minus 4 jest równe 110. Czyli najpierw zapisujemy równanie minus x minus 4 równa się 110, czyli po prostu opuszczamy wartość bezwzględną, a w drugim równaniu otrzymujemy minus x minus 4 jest równe minus 110. I tym razem rozwiązujemy dwa takie równania. Najpierw minus x minus 4 równa się 110, gubimy minus 4, czyli do obu stron równania dodaję 4, stąd po lewej zostaje nam minus x, a po stronie prawej 110 plus 4 to 114. No i gubimy minus, czyli mnożę obie strony równania przez minus 1. Minus x razy minus 1 to plus x, a 114 razy minus 1 to minus 114. I drugie równanie, czyli minus x minus 4 równa się minus 110. Gubimy minus 4, czyli do obu stron równania dodaję 4. Stąd po lewej zostaje nam minus x, a po stronie prawej minus 110 plus 4 to minus 106. No i gubimy minus, czyli mnożę obie strony równania przez minus 1. Stąd x jest równe minus 106 razy minus 1 to plus 106. I zapisujemy rozwiązania, czyli x równa się minus 114 lub x równa się 106.
Podpunkt D. Nasze równanie ma postać wartość bezwzględna z x plus 26 jest równe 21. No i ponownie układamy dwa równania, czyli najpierw opuszczamy wartość bezwzględną, po prostu bez zmieniania czegokolwiek, czyli mamy x plus 26 jest równe 21, a drugie równanie to x plus 26 jest równe minus 21. No i pierwsze równanie, czyli najpierw gubimy 26, czyli od obu stron równania odejmuję 26, stąd po lewej zostaje nam x, a po stronie prawej 21 odjąć 26 to minus 5. I drugie równanie, czyli x plus 26 równa się minus 21, gubimy 26, czyli od obu stron równania odejmuję 26, stąd x jest równe minus 21 minus 26 to minus 47, czyli otrzymaliśmy dwa rozwiązania, x równa się minus 5 lub x równa się minus 47. Podpunkt E. Nasze równanie ma postać wartość bezwzględna z 2x odjąć 10 jest równe 28, czyli otrzymujemy dwa równania. Pierwsze 2x minus 10 równa się 28 i drugie 2x minus 10 równa się minus 28. Rozwiązujemy pierwsze równanie, najpierw gubimy minus 10, czyli do obu stron równania dodaję dziesiątkę, stąd po lewej zostaje nam 2x, a po prawej 28 plus 10 to 38. No i gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 2, stąd x jest równe 38 podzielić na 2 to 19. I drugie równanie, czyli najpierw gubimy minus dziesiątkę, zatem do obu stron równania dodaję 10, po lewej stronie zostaje nam 2x, a po stronie prawej minus 28 plus 10 to minus 18. No i gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 2, stąd x jest równe minus 18 podzielić na 2 to minus 9. No i otrzymaliśmy dwa rozwiązania, czyli x równa się 19 lub x równa się minus 9. I ostatni podpunkt, nasze równanie ma postać 1 minus wartość bezwzględna z minus 34 plus x jest równe minus 56. Najpierw muszę przekształcić to równanie do takiej postaci, abym z lewej strony miał wartość bezwzględną, a z prawej liczbę. No to najpierw zgubimy jedynkę, czyli od obu stron równania odejmę 1, zatem po lewej zostanie mi minus wartość bezwzględna z minus 34 plus x, a po stronie prawej minus 56 minus 1 to minus 57. No i teraz gubimy ten minus przed wartością bezwzględną, czyli mnożę obie strony równania przez minus 1, stąd po lewej zostaje nam już wartość bezwzględna z minus 34 plus x, a po stronie prawej minus 57 razy minus 1 to plus 57. No i teraz stosujemy twierdzenie, czyli mamy minus 34 plus x jest równe 57, to jest nasze pierwsze równanie, i drugie równanie minus 34 plus x jest równe minus 57.
Rozwiązujemy pierwsze równanie, czyli najpierw gubię minus 34, zatem do obu stron równania dodaję 34. Po lewej zostaje nam x, a po stronie prawej 57 plus 34 to 91. I drugie równanie, czyli gubimy minus 34, zatem do obu stron równania dodaję 34, stąd po lewej zostaje nam x, a po stronie prawej minus 57 plus 34 to minus 23. Czyli w tym przypadku x równa się 91 lub x równa się minus 23. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.